Cześć, pozdrawiam Was z festiwalu Terra Madre Salone del Gusto. Jest to wielki festiwal kulinarny, dobrej kuchni, dobrych produktów, który odbywa się w Turynie, w prowincji Piemont, we Włoszech Północnych. Zaczął się ten festiwal w 1996 roku, jest to już kilkunasta edycja, co 2 lata zwykle, no teraz koronawirus trochę pokrzyżował szyki, natomiast jest to niesamowite święto dla ludzi, którzy kochają kuchnię. Nie bez powodu jest we Włoszech, dlatego że tu narodził się ruch slow food, czyli wolnego jedzenia, jedzenia, którym się delektujemy, lokalnego, pochodzącego od producentów lokalnych, najlepiej w ogóle ekologicznego. I te takie organizacje slow foodu działają w bardzo wielu krajach i tutaj prezentują siebie, swoje produkty, są różni wystawcy. Oczywiście nie ma tu wszystkich krajów świata, ale no kilkadziesiąt krajów jest reprezentowanych. Bardzo też licznie reprezentowane są regiony włoskie, można nawet za darmo sobie popróbować się najeść różnymi tutaj produktami, serkami, szynkami, ciasteczkami, różnymi napojami i pastami warzywnymi. Bardzo fajna impreza. Ja kiedyś miałem okazję prowadzić wykłady dla Uniwersytetu Università Gastronomica Italiana w Pollenzo koło Turynu, który jest jakoś tam związany ze slow foodem, współpracuje, jest częścią jakby ruchu slow foodowego. Także tutaj jestem nie pierwszy raz w Turynie, ale pierwszy raz właśnie na Terra Madre. Jestem pod wielkim wrażeniem. Olbrzymie tłumy ludzi. Wczoraj była niedziela, to się nie dało przejść. Dzisiaj ostatni dzień, jest dużo łatwiej porozmawiać z wystawcami. Dużo różnych inspiracji, jakichś ciekawych przypraw, ciekawych produktów także tutaj zobaczyłem. Zresztą zobaczcie relacje sami. Czasem nie tłumaczę, coś tam po angielsku się pojawia, to można sobie włączyć tłumaczenie automatyczne chyba i po prostu, nie wiem, czy się tak da, może się tak da. A jak nie, to poproście kogoś znajomego, żeby przetłumaczył. Na stoisku afgańskim piję napój z szafranu i róży, płatków róży, szarbat. Bardzo dobry. Na stoisku tajwańskim bardzo mili ludzie sprzedają książkę o dzikich warzywach Tajwanu w mniejszościach narodowych. Tutaj jest w tym języku Utadateng Nupangcach. What language is this?
Amis.
Amis, yeah. So, to kolejna książka. And this is the Taiwanese stand and they sell a wonderful book about wild greens in English and in the local language called Amis.
Yes.
And the people there, do you have recipes there as well?
No, just the plants. But it's fantastic.
Just the plants and how we use it, because there are also pictures of how we use it in the dishes.
Do you come from this minority?
I'm not.
No.
<laughs> I'm a translator.
Okay. Wspaniała prezentacja tutaj na Terra Madre różnych roślin jadalnych. Tu mamy owoce suszone, pokazujące potencjał. Tradycyjnie suszone. Mamy morwy z Pamiru, nanerczowe owoce z Afryki, z Tanzanii, przyprawy, rodzynki, figi, banany z Indonezji. To nawet nie wiem, co to jest. To mamy nie jeść. Sumak, owoce sumaku. Tu pewnie jakiś berberys. Ha, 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 pełno. Tu z Armenii takie też rzeczy jak w Gruzji. Orzechy w syropie owocowym, jabłka ukraińskie. Jakieś ciekawe, dziwne owoce z Brazylii. Bastone di guarana. A, it's from guarana, yeah? Can you eat this fruit from guarana or it's...
No, we have only this one.
But no, but is it possible to eat it?
Yeah, you put it on an energy drink.
Edible? Huh?
This one I put it on an energy drink.
For the drink, a guarana, wow.
Yeah.
African oil beans z Nigerii i Beninu. Tego nie próbowałem nigdy. O, tutaj mamy kakao z Peru. Bunya nuts z Australii. Oj, tego też nie jadłem. Tu mamy te nasiona. Nawet nie wiem, co to jest. Ha! Tu chyba jakieś są nasiona sosny. Szkoda, że nie dają tego do jedzenia. Kasztany jadalne. Tutaj mamy owoce jarzębu domowego, trochę jak gruszka wyglądające. Tutaj we Włoszech bardzo częste. Piękna wystawa. Wonderful presentation of dried nuts. Can you say something about it? Or?
Yeah, we have all these fruits that it became from all over the world, and the productor gave us to made a sort of exposition of products. We have here we have fruits. In this Legumes.
I'll go later.
Yeah.
Yes.
And also have grains, but this one are fruits and
So the people doing the exhibitions brought it, or did you order it somewhere independently?
Work independently, but gave our products to us. And
So this is the exhibition for Terra Madre special.
yeah, it's an exhibition from Terra Madre.
Fantastic. Mamy stoisko z strączkowymi roślinami. Nie będę tu wszystkich wymieniał, widać na etykietkach nazwy. Wielka różnorodność jest na świecie. W wielu krajach sprzedaje się nawet po kilkanaście różnych gatunków strączkowych na jednym targu. Często wymieszane odmiany, kolory. Naprawdę piękna wystawa. Chciałbym taką na zajęciach mieć dla studentów. Przy okazji pozdrawiam moich przyszłych studentów w kolejnym roku etnobotaniki. Piękne. Piękne. Wszystko rośliny strączkowe, fabace.
They're really beautiful. All these beans.
They are all beautiful. Do you know them all?
I don't know them all.
Because I don't know half of them.
I didn't know any of these.
Yeah.
I get to see some of this for the first time here.
Yeah.
Like this. Look at this.
This is from Mexico, I think. Yeah.
This is from US.
Yeah, this is quite normal, but some of them look crazy. Like this is incredibly crazy.
This is crazy, yes.
Grande Neze, Burkina Faso.
<laughs> I can't even pronounce it.
This is like in Poland, fasola jaś from Ukraine.
Yes. Ukraine.
Scusate ragazzi, che questo è il riso l'ho capito. Questo cos'è?
Questi sono fagioli, è una varietà di fagioli che viene da dove c'è scritto.
Sì.
Però sì, sono.
Ok.
In realtà non so perché c'è il riso qua, dovrebbe stare di là.
Ah, ora credo che fosse tutto riso, faccio, vedi, questo è tutto riso che non
E, eh no, questa qui è la parte legumi.
Legumi?
Legumi, quindi ci sono per esempio delle lenticchie da qualche parte che non vedo. C'è dei cereali. Sì, esattamente. Ci sono dei cereali tipo c'è del miglio.
A tutaj prezentacja zbóż jadalnych, piękne odmiany kukurydzy różne. Niesamowite i bardzo wartościowe, odżywcze, bo one nie rosną tak szybko, tylko rzeczywiście gromadzą mikroelementy i to jest prawdziwe jedzenie dla człowieka, a nie to, co teraz jest w sklepach. Tu mamy mąkę z manioku, różne produkty z manioku, sorgo. Niektóre rzeczy deszcz tutaj polał niestety i nie widać etykietek. Tu też kukurydza, tu różne zboża, różne pszenice i nie tylko, ale głównie właśnie pszenice. Tutaj sorgo, co to jest? Tak, sorgo, mąka sago, to z takich palm, nie sagowców, to jest taka palma sagowa. Tutaj mamy piękne rzeczy. Idziemy dalej. Amarantus. Oczywiście na Terra Madre Salone del Gusto spotkałem też Polaków, którzy gdzieś tam zaczęli za mną krzyczeć, panie, które są tutaj delegatkami z Polski ze Slow Foodu. Powiedzcie coś, co tu robicie.
Zgadza się. No, ja jestem Ania Rumińska, chwastożercy i przyjechałam tutaj jako delegatka reprezentując Dolny Śląsk i będę gadać o chwastach jadalnych, czyli warzywach nieuprawnych.
I co tam macie? Jakieś macie spotkanie takie, tak?
Mamy takie spotkanie międzynarodowe, kobiety, chyba 6 kobiet zbieraczek, no takich różnych, bardziej lub mniej naukowo. I będziemy się dzielić wrażeniami, pomysłami, co tam dalej robić i tak dalej. A potem będziemy razem chyba zbierać. Pomimo deszczu chciałabym pójść gdzieś tam.
Super. Dużo portulaki wszędzie jest, masa.
I szarłatu.
Tak. Jestem przy ciekawym stoisku z jakimś takim dziwnym owocem cytrusowym i spotkałem tutaj Polkę, nie dość tego, spod Frysztaka. Może powiesz, co robisz i skąd jesteś?
Mam na imię Beata, jestem przewodnikiem na Sardynii, ale dzisiaj jestem w Veste, jak to się mówi po włosku, czyli dzisiaj pracuję z Pompiją. Pompija to jest ten cytrus taki bardzo rzadki, który rośnie tylko na Sardynii, a dokładnie Siniscoli.
Jak smakuje?
Smakuje słodko-gorzko, jak Sardynia, <laughs> czyli jest słodka, ale gorzka jednocześnie.
Aha.
Zaraz wam pokażę, jak smakuje, albo spróbuję, musicie się przenieść tutaj, ale tobie pokażę. Dam spróbować.
Mhm.
To, co teraz spróbujesz, tak, to jest biała część cytrusa gotowana w miodzie.
Ja już biorę. Mhm.
To jest tradycyjny deser sardyński.
Mm.
Tu już niestety tylko ostatki nam zostały, bo dzisiaj ostatni dzień.
Gotujemy, obieramy. Zaraz Ci pokażę, tutaj będzie. Zobacz, tak wygląda mniej więcej cytrus dojrzały. Obieramy go, robimy otwór tutaj. Wyciąga się miąższ palcami, zostaje taki biały balonik. I ten balonik się gotuje 4-5 godzin w miodzie. Tam są zdjęcia, jak to wygląda mniej więcej.
Super.
I to jest tradycyjny sardyński deser, sardyński, z Siniscoli, tylko z jednej miejscowości, tak.
I to znają, tak? Tam ludzie Sardynii.
Tak, ale nie wszyscy, wiesz. A oprócz tego deseru mamy jeszcze dżemy, likiery, skórki, tak, mydła.
Super. Ja zaraz zakupię. Ja lubię takie rzeczy. No, super.
Bo ja cię śledzę od dawna.
Tak?
Tak. Bo też dzika kuchnia, my też tak na Sardynii trochę dziko jemy.
No.
Właśnie kiedyś myślałam, żeby cię zaprosić, pogotować z nami.
Tak. Tak, może przyjadę.
Bo widziałam, że byłeś w Chorwacji. No ja tak na ty od razu, tak, ale
Tak, ja lubię takie mediterańskie klimaty.
no, zauważyłam.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Nie ma za co, nie ma za co.
Ceviche, surowa ryba z Peru.
Aquí, maíz tostado y maní, araki. Y esta es la escuela, Iche, es nuestra escuela, es un recuerdo para que...
What is the green stuff?
Cilantro.
Cilantro, kolendra.
Sí. Y tiene aceite de oil, chillangua oil, and avocado oil, avocado oil.
Banana? Oil. And this was this cake?
No sé si...
Oh, it's not Peruvian. So you're from Peru?
No, Ecuador.
From Ecuador, sorry.
Ecuador, ese es Manabí, Ecuador.
Okay, Ecuadorian ceviche. So this is what people sell it in this, yeah? Street vendors. Coco Solo, Cocina Manabita, Ecuador. Filipiny. Japonia, degustacja sake. Japanese millet, Echinochloa esculenta. Chwastnica in Polish. Po polsku chwastnica. Tu mamy różne, different, we have different millets, różne prosa in Polish. Setaria italica. Afrykańskie proso Eleusine corocana. W trzech odmianach. I was in Terra Madre in a different, I'm in a different country, but still meet people that I know from Facebook. This is Eleonora Materese, Italian forager who made some amazing thing, and I wanted to tell you about it, her to tell you about it.
Thank you so much, and nice to meet you. I'm a forager and ethnobotanist, and I run a restaurant called Picnic, Where I just prepare wild food, that is wild herbs from the whole country. And I think it's important to know wild food because our ancestors grew with it, and it's also important for our nourishment. I'm glad to have met my colleague from the Association of Foragers, and well, Terra Madre is a nice place to think more about sustainable food, just like foraged food is.
So where is your restaurant?
And on Lake Maggiore.
Lago Maggiore. And you say it's the only restaurant in Italy which...
Lago Maggiore. I just cook only wild food, just wild food.
Nothing else.
Nothing else. I mean, potatoes and carrots and onions are slow food presidium, but apart those, it's just
Olive oil?
Sometimes, because there are wild oils too.
Sometimes. Aha. And what do you do in winter? Do you shut or in winter?
No, I use ancient techniques like fermentation, dry, all the stuff.
No. Okay.
But also Italian climate is useful for foraging also during the
Yeah. It's very... So what's the address of your website or...
www.pikniq.com. Pikniq written Pikniq.
Thank you.
You're welcome.
Karczochy.
Good morning. I founded Guayapi 33 years ago for valorizing products from Amazonia, Brazil, from Peru, Andina and Amazonia, Peru, Paraguay with the stevia, and Colombia, and Ecuador as well, and Sri Lanka as well.
Super.
And we have an ecotourism in Sri Lanka where we grow products like Kitul treacle or Kurakan, very traditional products, in any country. And we valorize them in Europe.
Do you have your own plantation of tea?
Yeah, our own plantation of tea.
Fantastic. So, czarna herbata, zielona.
And it's called Mausawa.
Okay, great.
Yeah, Mausawa Estate.
And
And we grow as well this one, Kurakan, which is, you can do like, it's like quinoa, and it's not damaging the soil.
okay. It's Eleusine
Quinoa. Yeah.
coracana. Ah, it's a kind of grass, yeah?
Kurakan, you know that. It's from Sri Lanka, huh? From this estate also, as well.
Fantastic.
And it's a cereal, like the quinoa, but not damaging the forest.
Yeah.
And there is also flour from this, and this one, from this one.
Oh.
You can make bread like they do. We have also cocoa powder.
And you sell guarana from
Brazilian Amazon.
Brazilian Amazon. Fantastic.
Yes.
Fantastic. And spices.
So you also have spices in your farm in Sri Lanka, yeah?
Yeah. Cinnamon very nice, good cinnamon.
Yeah.
And cloves. And when we don't have enough, we work with all the producers around.
Okay.
It's organization making fair trade of all the producers.
Thank you.
Okay, thank you.
Piwo z guarany.
The beer.
Z kofeiną.
No, it's not caffeine.
No, no caffeine.
Guaranina.
Guarani, similar, yeah.
We are Azienda Agricola Forte. We sell our product all around Europe. We produce extra virgin olive oil, we produce our flour and our grains. All our products are family made, family grown. And our specialty is extra virgin olive oil.
And you have some aubergine paste, yeah?
We have some aubergine paste, we have sun-dried tomato paste.
Okay.
We have chilies, we have the classic Italian breadstick, taralli and friselle, we have crackers.
And this is amazing, these little boats, takie łódeczki, powiem po polsku, takie łódeczki drewniane, bardzo delikatne, bardzo eleganckie, super sposób na serwowanie jedzenia na imprezach.
Hello guys, we are from Bottega da Re. We have a Michelin star restaurant in Modena and a trattoria. If you want, you are welcome. I'm gonna present you three of our products. We have caponata di melanzane, which is made with aubergine, eggplant, almonds and raw cacao, which is chocolate, dark chocolate. You can use it with pasta or you can also pair it with the cheese. Then we have our salsa verde with our datterino sauce made with datterino, which is a kind of cherry tomato, slightly longer and very, very sweet. We cut it, we roast it, extra virgin olive oil, salt, and it's ready to eat.
And this salsa verde.
We have salsa verde made with hard-boiled eggs, parsley, white vinegar, extra virgin olive oil, salt, and capers and anchovies. You can either eat it with the roasted meat or with the crackers on a cheese board.
Thank you.
Thank you so much.
Człowiek z Maroka prezentuje owoce drzewa arganowego, które są wykorzystywane do robienia kosmetyków, nie do jedzenia. Tu są świeże owocki, tu są takie już ususzone i potem wyłuskane i odpowiednia technika powoduje, że właśnie olej arganowy się pozyskuje potem do różnych produktów. Kolejka do polenty z sosem mięsnym. Ja akurat polenty nie lubię, także nie będę się kusił.